Cześć, witajcie wszyscy, z tej strony Szwagier, jest ze mną Parówkens
Siemano wszystkim.
i gramy dzisiaj w WarZ. WarZ, tylko y, jak na razie y, gramy w wersję testową w trial dwudziestoczterogodzinny, żeby przetestować i sprawdzić, czy opłaca się kupić i czy warto coś z tego więcej nagrywać. Nie?
No dokładnie. To powiedz może, jak twoje pierwsze wrażenia w porównaniu do DayZ?
No. O kurczę. Znaczy wiesz, no dopiero co wbiliśmy, pochodziliśmy trochę. Yy, oczywiście no grafika trochę wydaje mi się fajniejsza tutaj. Taka lepsza płynność gry. Zombie w ogóle yy, ciekawiej w ogóle wyglądają. Nie?
Nie, nie biegają za tobą przez całą mapę jak w DayZ, nie?
No nie biegają i nie są tak zbugowane, nie ma tu takich bugów masakrycznych. Mm. Ale graficznie nie, mogliby jeszcze podciągnąć jakieś tło, na przykład niebo czy coś, nie? Bo tak się średnio wygląda.
No to, to niebo to tak widać, że jest strasznie wklejone, nie?
No. Ale jak na razie... Yy, znaczy ciężko coś więcej powiedzieć, bo co my tu mamy? Mamy inwentarz, yy, na razie latarkę, którą można walić zombie sto tysięcy razy, żeby padło dopiero. Parę bandaży, jakieś puchę coli, co mamy tu, jakiś batonik, wodę, jakiś posiłek, środki przeciwbólowe, antybiotyki. Trochę tego uzbierałem, ale tutaj z tej wioski, nie?
O. No, no, no.
Yy, dobra, to powiedz mi, gdzie ty jesteś, bo nie wiem, gdzie my się, byśmy się musieli spotkać.
Ja proszę ciebie, jestem przy moście teraz, jak do tego Boulder City się idzie.
E, aha, tam, no to jestem w te rok.
Ja jestem dokładnie przy, przy tej... Yy, kurde, nawet nie wiem jaka to jest liczba.
To jestem, jestem Rockford, tamten, nie?
Jedynka? Tak, jedynka. No, no, no.
Tylko ja bym tu jeszcze troszkę chwilkę połaził. Tylko mi się tu coś więcej y, zombie z, zrespiło, bo w, przed chwilą...
No bo już noc minęła, dlatego.
Jest więcej w dzień.
Mm, oni nie, to jest tak, że się respią po, po upływie dwudziestu czterech godzin i respi się więcej. Po prostu.
Aha.
Jakby na nowo, nie? I wtedy się też...
A to jak, jak się ubije kogoś, to one się tam nie, nie wchodzą z powrotem.
Nie, chyba nie. No ale masz też ten... Y... Rzeczy ci się też będą respić niedługo, nowe.
Aha. Czekaj, bo ten zombiak tu wbił do środka, bym go tu ubił, bo tu chyba nie byłem. Latarką go muszę uwalać.
To słuchaj, to może byśmy się spotkali, ty mówisz, że jesteś w tym Rock, Rockford, czy co to tam jest?
Czekaj, bo uwalam zombiaka.
<laughs> Okej.
Um, to może byśmy się spotkali, nie wiem gdzie.
Dobra, padł. Mm.
Przy tej siedemdziesiątce jak masz Boulder City, widzisz? siedemdziesiątkę na mapie?
Czekaj, to, co to? O, kasa z niego wypadła, ale fajnie.
No i to w Marketplace będziesz mógł sobie coś za to kupić.
Tak?
No.
A to trzeba wyjść z gry, czy jak w ogóle, jak to działa?
Mhm, mhm.
O, czekaj, bo zombiara mi idzie jakaś.
Piąta dwadzieścia siedem jest w grze.
W łeb jej, w łeb jej, w łeb jej, walić ją!
Nie wiem, czy ja kurwa tędy przejdę.
Walić ją. Ale to jest fajna tylko ta opcja, że jak walisz zombiaka, to on ci praktycznie nic nie zrobi, nie? Jak jest jeden.
No, no, no.
On cię nie trafi, nie? Ej, bankomat. No ale jak już jest ich więcej, to jest hardcore większy. Czekaj, tu coś. O, butelka wody, przyda się. Tu są jeszcze jakieś zaplecza. O, o, jest coś.
Kuźwa, spadłem ze skały, połamałem się.
Zabiłeś się?
Nie, nie zabiłem się jeszcze.
A, to się pilnuj.
Ale mi życie praktycznie do połowy spadło.
Hm, to sobie weź tam jakieś, masz jakieś painkillery albo coś. Nie wiem, co tu działa w ogóle.
Mam, mam bandaże, ale nie będę, nie będę ich ten używał.
Yy, dobra, czekaj, bo ja tu się muszę gdzieś... Nie wiem, tu mnie nie powinni zobaczyć.
Dobra.
To co w tym bu... Nie, Boulder City, to my tam raczej nie wbijemy do tego, to jest większe miasto, to ja wiem, jak to by wyglądało, nie?
Tak, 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 dlatego wiesz co, ja idę teraz...
Yy, gdzie, to, gdzie ty jesteś? Ty jesteś Patch Farm tam?
Nie, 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 ja idę teraz w kierunku Camp Splinter. Widzisz Camp Splinter?
Yy, no jest, no.
No, ja idę w jego kierunku, zejdę na dół.
Ale od której strony?
Y, od, y, od lewej, jak patrzysz na mapę.
Aha, od tej jedynki.
Tak, tak, od jedynki.
Yy, dobra, to może się w Hill Ranch spotkamy.
No właśnie, właśnie chciałem zaproponować, żeśmy się gdzieś pomiędzy spotkali.
No, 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 bo ja też nie ma, nie ma jakoś daleko, jeszcze tu sobie akurat te domki jeszcze przejrzę.
Okej, okej.
Jeżeli mnie tu nic nie uwali.
Czekaj, tu jest plaża, może coś na plaży będzie.
Ale mi się jakoś te wygodniej jednak z tej trzeciej osoby tu gra, nie?
No, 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 jakoś wygodniej się, ale ja nawet nie pamiętam, czekaj, który się...
Dopiero jak mi zombie przyjdzie...
Aha, co się zmieniało kamerę.
I tylko jak mi zombie ten yy, podchodzi, to wtedy sobie wybieram yy, pierwszy widok, no.
Pierwszą osobę, łatwiej się wtedy ten zabija.
No. Butelka wody. O, tu coś mamy.
Ile jest w ogóle graczy na serwerze? Dziewięciu razem z, no, razem z nami.
Dziewięciu. Jest bandyta, jest jakiś.
No jest bandyta. A jest ten, ten ciul, co nas wcześniej zabił? Nie ma go.
Nie ma, ale to wiesz, no. To jest najgorsze, wbijasz dopiero co do gry, nic nie masz, nie, a przyjdzie gościu i cię uwali, bo tak.
No. Ej, kurwa, zombie gdzieś słyszałem.
Ja ich tu widzę sporo. Dobra, już olać te domki tam dalej, albo w sumie... Nie no, bo ich tu jest za dużo, nie no, idę se stąd.
Dobra, Hill Ranch. Kurde, nie przejdę tędy. Będę musiał iść drogą.
No też kurczę drogą... Ja drogą też nie mam jak przejść, muszę iść naokoło, bo na drodze ich tam widzę.
Ja, ja właśnie drogą muszę przejść. Nie przejdę inaczej, bo jest ta rzeka, jezioro, czy co to to jest.
Hm. Czekaj, ja tu byłem w tej restauracji, ale to nie, to się jeszcze chyba nie zrespiło nic.
No i muszę iść drogą.
Ale głupie, nie wiem jak ten czat po lewej wyłączyć.
Nie da się go wyłączyć, on musi cały czas być.
Nie?
Mhm.
A... Kurczę, ale no DayZ, no jest gra też fajna, teraz mi ciężko tak powiedzieć, ja tu wiesz, dopiero co zacząłem. Przydałoby się, wiesz, bo się po, po dniu się skończy, nie, ten trial.
No przydałoby się dłużej pograć, nie?
Nie. No, to taka, takie pytanie do, do was, do widzów. Czy jeżeli macie na przykład jakiś na zbyciu K albo Z dwa czy coś, to by się nam... Przydałoby się nam do przećwiczenia jeszcze po trenowania.
No bo tak po dwudziestu czterech godzinach to ciężko jest coś stwierdzić.
No, udało nam się dostać klucze, jakieś dobre osoby nam, nam je przekazały.
Dziękujemy im oczywiście.
To oczywiście dziękujemy. I miałem podziękować, tam mówiłem właśnie, to był chyba Duchu czterdzieści pięć czy coś. Jeżeli by oglądał materiał, dzięki ci wielkie. Naprawdę przydało się.
Tak, ja też miałem temu podziękować swojemu, ale nie pamiętam jego niku.
<laughs> No ale będzie, będzie, będzie wiedział, o kogo chodzi.
Sorry, ziomek. Coś na M. Coś na M było. No raczej będziesz wiedział, że chodzi o ciebie.
No. Nie no, pierwsze wrażenia nie są jakieś złe.
Eee...
No myślę, że jak trochę bym dłużej pograł, to bym zainwestował w tą pełną wersję. I wtedy jakbym miał te Keje trzy, to bym rozdał komuś, a nie to bym jakiś konkurs zrobił albo coś.
No, tak, taki konkurs po prostu, jakiś taki łatwy, nie?
No, bo wiesz, już mam pełną wersję, to już mi trial, triale niepotrzebne. Tak samo, wiesz, z innymi jest. Ktoś sobie kupi, no to po co mu triale, nie? Dlatego fajnie jakby przekazał innym, żeby zachęcić innych do grania, nie?
No, no, no. No, dokładnie. Wiesz co, ja ci powiem, że tak. Denerwuje mnie jednak bardzo w tej grze brak jakichkolwiek pojazdów mechanicznych.
No to to jest ból, nie? Bo jednak...
Okropnie mnie to denerwuje, bo mapa, no,
Znaczy powiem ci, no mapa nie jest jakaś spora.
nie jest spora, ale nie jest też mała, jest tak pomiędzy. I tak jak teraz my się zrespiliśmy w dwóch różnych końcach i biegniemy do siebie, to jest masakra.
Tak, ale... No tak, ale porównaj sobie... Ej, to u ciebie ptaki tak ten, czy to u mnie? Ćwierkają mi.
U mnie, u mnie też ptaki ćwierkają, ale raczej nie, nie będziesz słyszał, bo ja mam na słuchawkach.
To no. <laughs> No też mam na słuchawkach, ale dobra. W każdym razie zobacz sobie, wracając do tematu, na takie DayZ, to, to ta mapa to jest parę razy większa niż ta tutaj, nie?
Tak, tak, tak.
No to, to wiesz, tam te pojazdy to jednak są bardzo potrzebne.
Ciekawe czy, ale ciekawe czy będzie taka sama mapa w DayZ tym, co wyjdzie, wiesz, jako oficjalne, nie?
No, to mnie bardzo ciekawi, nie? Bo korci mnie, cały czas mnie korci, żeby jednak też zainwestować w tą pełną wersję, co będzie już pudełkowo, postawić sobie pudełeczko, bo jednak zombie, no kocham zombie, nie?
Mhm.
Uwielbiam.
A nie wiesz, kiedy ta premiera jest, yy, ta?
Ja już słyszałem ploty, że to miał być w tym roku jakoś listopad czy coś tam, ale oni to co non stop przekładają, nie?
No ja zaś słyszałem luty dwa tysiące trzynasty.
No to wiesz. W każdym razie wiem, że w tym roku to niby miało być, nie?
No, to tak się zmieniają.
Dobra, ja teraz idę już od y, południowego zachodu. Już wchodzę pod takie górki, na tej górce chyba jest ta jakaś wiocha.
A ja jestem na moście przy siedemdziesiątce, jak masz Boulder City. Widzisz?
Widzę, a to ty masz dalej ode mnie.
No ja mam troszeczkę dalej.
Mam nadzieję, że nas tu nie dorwą jacyś inni fajni, kochani gracze.
Też mam taką nadzieję, ale kurwa te ptaki dają po uszach. Ja nie mogę, chyba będę musiał jeszcze dźwięki bardziej ściszyć.
No, nowala to.
Dobra, mam nadzieję, że tu na moście...
Ja już mam tak ściszone, żeby ciebie w miarę było słychać, dźwięki z gry i wiesz, bo staram się jakoś cały czas kombinować z tym mikrofonem. Znaczy teraz Audacity na przykład nagrywam. To wiesz, że staram się tak to podgłośnić, bo wiesz, czasem na przykład y, za mało podgłośnię swój głos i ludzie mi tam trochę narzekają, że mnie słabo słychać, nie? Na czasem znowu dam za głośno, albo dźwięki z gry przygłośnij, bo znowu dźwięku z gry nie słychać, nie?
No, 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 wiem, wiem, bo czytałem to.
I wiesz, i ciężko się, ciężko się zdecydować.
No. Ciężko jest to dobrze dopasować.
Dobra, jestem na takiej górce, tylko się boję zejść, żeby tu nóg nie połamać.
No, ja już se połamałem.
Później będę miał drewniane kolana.
<laughs> Ale właśnie te, też mi brakuje tego, jak widziałem właśnie w DayZ, że masz właśnie kości połamane, że krwawisz.
No, to są, wiesz, dość fajne opcje, ale to też było zbugowane, na przykład przeszedłeś jakoś źle przez drzwi, drzwi cię przytrzasnęły, nie? I miałeś złamane kości. No wiesz.
Aha, aha, no to, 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 to nie wiedziałem.
I też było, że wiesz, na przykład tam zombie ci przez ściany przechodziło, tu ci nie przejdą przez ściany, nie?
Mhm.
No i to jest, wiesz, i tam ci zombie znowu zapylało, że mogłeś przez całą mapę se przebiec, a on by cię non stop goniło, gdybyś go nie ubił albo jakoś nie zgubił. To wiesz. No to no, ty w DayZ mogłeś zgubić tylko jak wbiłeś do jakiegoś pomieszczenia, nie? I wyszedłeś z drugą stroną.
Aha, aha.
A mi by się przydały lornetki, może tam znajdę w tej wiosce.
No ja już jestem blisko, powiem ci.
Praktycznie od zachodu wchodzę, jak idzie droga od zachodu, na wprost.
No ja, ja tak samo, ja tak samo. Ja jestem już na, na górkach tutaj i zaraz będę przy tej cieniutkiej drodze do Hill Ranch.
Na górkach?
Mhm.
Ale ty idziesz od północy.
Ja w tej chwili idę od y, północnego zachodu.
Aha, no to powinniśmy się gdzieś spotkać. Ja już widzę drogę.
No ja, ja jestem już na drodze tej i zaraz będę przy tym.
A, to ja tu widzę już takiego zombiaka przy drodze, czekaj.
I zaraz będę przy tej cieniutkiej drodze do Hill Ranch.
Aha. Ale jeszcze z górek złazisz, czy nie?
Y, nie, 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 jestem na drodze aktualnie.
Ale blisko masz do tej, czy da- kawałek? Nie, wi- nie widzisz jeszcze tej yy, farmy.
Y, farmy nie widzę, ale zaraz będę przy dróżce.
Aha, czyli ty będziesz stamtąd szedł. Dobra, to ja tu widzę zombiaka na razie. To już jestem blisko.
Nie ma lornetek, szkoda.
Przydałaby się jakaś broń.
No chociażby młotek, nie? Bo latarką nawalać to wiesz.
No latarką to jest masakra nawalać.
No to tak samo jak w DayZ łomem byś nawalał, bo łom to też jest taki dupiasty i wiesz.
Szczególnie w nocy jest kapa nawalać tutaj latarką, bo cię inny gracz zobaczy i dupa.
No ale widzisz, my którą mamy godzinę szósta dwadzieścia jeden, nie?
No to to już jest w miarę okej, ale i tak widać błyski latarki.
Dobra, ja już jestem na drodze.
Ja mam już drogę przed sobą dosłownie. Do Hill Ranch.
Czy nie, czekać tu na ciebie, czy coś? Idę so z zombiaka ubić chyba.
Nie wiem, jak chcesz. Ja idę od głównej ulicy, to zatem wiem.
No ja też idę, no i idzie taka, znaczy główna, ona jest, wiesz, sypana. Piachem.
Tak, tak, ale ja mówię, że wchodzę na tą dróżkę do Hill Ranch od głównej. Bo to jest główna droga, nie?
No tak, no. No, to ja już jestem na tej pobocznej, nie?
No, ja właśnie na niej już też jestem.
Gdzie ten dureń? Tu jest zombiak.
Może gdzieś tutaj jesteś, ale nie, nie widzę cię.
Latarą mu poświecimy. O, zobaczył mnie. Oś tu, jaki jak wyje. A fajną ma...
No, one okropnie wyją, te odgłosy to, to są masakryczne.
Fajną ma flanelkę, koszulę.
Ale nie widzę cię jeszcze. Na pewno dobrze wszedłem? Tak, dobrze wszedłem.
Tak, no ale to jest kawałek jednak do przejścia. Pobiegnę sobie w twoim kierunku trochę. To jest taki łuk w lewo drogi, ja już właśnie przy tym... U, co to jest za zwłoki? Wstanie to to?
Ło, ja pierdzielę.
Wstanie to to, czy to nie żyje to to?
E, wstają czasem, wiesz?
No nie, ten mi nie wstał. O, wstaje, wstaje, yeah!
<laughs>
Jaki był to? Ej, mózg mu widać, ale jazda.
Tak?
No, od góry.
To nie widziałem tego. O, widzę cię chyba.
Czekaj.
Chyba cię widzę.
Mózg, ale jazda. Ha!
Yy, ty klękasz w tej chwili?
No leżę teraz. No leżę sobie, o.
Leżysz? Yy, widzisz mnie?
Na drodze?
Tak, tak, zobacz, świecę latarką do ciebie.
Yy, a tam jesteś, dobra. Znaczy latarki nie widzę, ale ciebie widzę.
A, no to dobrze.
Bo ja na przykład, patrz, zapaliłem, widać ją.
Od, no widzę na tym, na ścieżce tylko.
Aha.
O, i na drzewie teraz, oświeciłeś drzewo.
To chodź tu, chodź.
Idę, idę.
No. I teraz byleby nie paść. Trzeba się pilnować.
Ciekawe, czy coś będzie w tym Hill Ranch. Ty tam nie byłeś jeszcze, nie?
No musi być.
Nie szukałeś.
Nie, nie, ja czekałem na ciebie, no wiesz.
O, jakiś ty uprzejmy.
A tam w oddali, aha, to jest te, te główne miasto.
Gdzie mówisz, że mu ten mózg widać?
No tu se zobacz. Się połóż tak przed nim nawet.
Ha!
<laughs> Znikło.
Rzeczywiście.
A.
Zniknął. Ale zdążyłem zobaczyć.
Dobra, chodźmy tam. Ej, bo mi się pić chce, chwila. E, inwentarz.
No, u mnie też i pić, i ten.
Weźmiemy sobie, drinkujemy.
Jeść, jeścia, jeścia, <laughs> jedzenia jeszcze mam tak gdzieś troszkę ponad połowę.
Żartem. No.
To myślę, że mi styknie. I co ty masz za czapeczkę? Czemu ja nie mam czapki?
A bo ja sobie taką postać wziąłem z czapeczką.
Ej, to ja nie miałem możliwości, tam jest chyba pięć twarzy czy coś tam. I nie widziałem.
No i jedna tam, ale to tam wybierasz też yy, właśnie te postacie, nie? I tam miałem postać z czapeczką.
Aha, gotowce!
Tak, tak.
A to nie, to ja sobie sam stworzyłem. Patrz, tu gdzieś zombie czy na bokach nie ma. A ten mnie zdziwił, bo to jest dość daleko od tej, tej farmy. I co ten zombie tu robił?
Może ktoś tu był i go gonił ten zombie i został.
A w sumie też możliwe.
Bo mi się sprint kuźwa skończył.
Nie jest. <laughs> Jeszcze mam połowę. Ale ten, szkoda by było teraz paść, nie, jak już się znaleźliśmy.
No.
Dlatego wiesz, czekaj, zombie tam sobie jakiś chodzi.
Patrz, farma jak w The Walking Dead.
Tam na prawo leżą dwie zwłoki? Chyba dwa?
Tak, i tutaj też jest, patrz. Też dwie. Ciekawe, czy wstaną.
No to nie, ale to... Aha, to trzeba latarę wyciągnąć zaś. Tylko szkoda, że latarę wyciągasz, to ona musi być oświecona, nie?
No, nie da się jej zgasić. Ten jeden wstaje, patrz.
Wstaję. Tam, tam są dwa, o fuck!
O, wow, fuck you.
Uważaj, uważaj, uważaj. Czekaj, ja ci tu pomogę jakoś.
Żebyś mnie nie zabił.
No właśnie, postaram się. Odciągnąłem jednego. Damy radę jakoś. Dobra, ubiłem jednego. Czekaj, dobiję go, dobiję go jakoś.
Dobra, też patrz. Pobijesz go?
O, dobra.
O, wypadła z niego bandaże.
We, weź se, bo mam sporo.
Dobra, bo mi się akurat przydadzą teraz, żeby, bo sobie te nogi połamałem, nie?
To czekaj, chodź, oczyszczamy to całkowicie.
A nie wiem.
Nie, bo jednak jest tu trochę, bo tam widzę, widzisz, trzy, tam trzy na ziemi leżą, tam se jakiś chodzi, tu jeden leży.
Wow, patrz ile ich tu jest. Fuck you.
No to myślę tak po kolei wziąć ten.
Tutaj, tutaj. Tutaj se leży jeszcze, tam łażą, widzę.
Ja wezmę tego. Niech se wstanie, a to jakaś laseczka.
Dobra, to ja wezmę tego następnego.
Bez oka. Ej, a tam następne już wstają.
Wiem, wiem, wiem. Biorę tego.
Ale dobra, przez płotek chyba nie przejmą, przejdą, nie?
Ła! Stary!
O fuck, uciekaj, uciekaj. Padłeś! O, żeż fuck, mi tylko...
Tak, padłem.
O kurczę, mi tylko na, na nogi zostało te...
Ja pierdzielę, bo wstali.
Życie. Czekaj, o kurczę.
O kurwa. Ja ich nie widziałem, ja widziałem tylko jednego, oni na sobie leżeli.
Gonią mnie, czy nie? Nie było ich tam więcej.
No właśnie, oni musieli na sobie leżeć, bo widziałem jednego.
Gonią mnie jeszcze, idę stąd.
Podszedłem do niego, a tu ich pięciu wstało, chłopie. Ja pierdzielę, no nie, i znowu się szukać, kuźwa.
No, to był ból.
A.
Dobra, mnie olali już.
Olali cię, ale tam jeszcze bie, bie, biegła jedna laska. Zombie.
Widzę w tle trzy, ale nie, nie idą nic, stoją. Teraz mi powiesz, gdzie się ten... Aha, bo ty zaś nową postać musisz, nie? To jest głupie.
Znaczy nie, mam jedną postać, ale ona jest w tym, w, w tej bazie militarnej.
Aha, nie, to lepiej chyba nową, losową. Możesz na przykład parę stworzyć i zobaczyć, gdzie będziesz miał najbliżej, żeby tu podejść, nie?
No właśnie tak zrobię.